Także zobaczcie, maszynerię już mam wyciągniętą. Teraz trzeba będzie wszędzie nasmarować. Zobaczcie, tutaj już jeden, jedną kalamitkę sobie nasmarowałem. Tutaj, tutaj ogólnie są założone to takie kalamitki starodawne na ten taki wichajster bez zaczasku, że to po prostu się wciskało tak jakby. No po prostu inna końcówka była do dobijania, a ja takiej nie mam, więc sobie wziąłem nowe kalamitki. Będziemy zakładać nowe kalamitki z hydrala z takimi zapinkami czarnymi. Jest troszeczkę tych kalamitek, bo z tego co liczę, dwadzieścia coś. Tutaj jeszcze jedną sprężynę trzeba będzie naprawić. <clears throat> Już ją ogólnie zmajstrował taką, yy, bo ona oryginalnie wygląda tak, że tutaj się jakby reguluje siłę napięcia albo naciągu, no nie wiem, coś takiego typu. Więc tutaj się rozkminiłem tak, że tą sprężynę, co tutaj jest, nie? Wykręcę tutaj tę śrubę i za tego wichajstra zahaczę za to po prostu i tyle, i będzie trzymać, nie? Tylko po prostu będę musiał całe dobrze nasmarować, bo to stało ze dwadzieścia lat w krzakach albo i więcej nieużywane. Także co, działamy. Co myślę, nagram taki film dla widzów, niech zobaczą też starszą technologię, a nie tylko nowe maszyny. W zasadzie nawet nie wiem, czy to będzie przetrząsać, no ale chociaż spróbujemy, nie? I o, zaraz wam pokażę, jak to w sumie działa. O, o. Tak, maszyna chodzi. Hop, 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 hop. I tu się to puszcza na tym, ale ja sobie będę regulował podnośnikiem. No i tutaj mamy taki bulbulator do załączania. E, szt. Tylko teraz, o, tak, już jest załączone, bo tu taki trybik zaczaskowy się za, za tego wywuje i o, widzicie? Tak jest załączanie tego. Opa. I to trzeba będzie wszystko nasmarować. Siedzenie chyba <laughs> każdy operator Rusina bardzo dobrze zna. E, oryginalne siedzenie, oto Ruska T dwadzieścia pięć. Ja troszkę się gipcy, ale to wiadomo, na tym nikt nie siedzi, bo to nie ma potrzeby, bo to się po prostu włącza i się reguluje podnośnikiem. Także co? Biorę się za zakładanie nowych kalamitek i smarowanie. Widzimy się już za chwilę.